Bling, bling! Witam Was serdecznie w odcinku numer 54. Tak, tak, dzisiaj podaję 3 niezawodne sposoby na tak zwanego narcyza. Seria Narcyz bez granic, czyli targowisko różności. <clears throat> Bling, bling! Tu Wasza sztuka nieuwodzenia, to esencja istnienia. Najlepsza wersja Ciebie jest jego największym koszmarem. Nie mylić z kaszmirem. Czyli czego Jaś się nie nauczył, tego Jan nie będzie umiał. Pamiętacie to zdanie? No tutaj jest właśnie taka edukacja, się stanie, znaczy dzieje. Wszystkim nowym widzom chciałam przypomnieć, że jest to kanał o tematyce edukacyjno-rozrywkowej, a podobieństwa do osób tutaj zamieszczonych treściami poruszanymi są przypadkowe, celowe i ku przestrodze. A gdy coś Państwa zbyt głęboko poruszy, coś tam, że upust daje tutaj w komentarzach swej duszy, poruszy, polecam zmienić kanał i niezwłocznie skontaktować się z lekarzem i farmaceutą, gdyż o sprawach trudnych poruszam tutaj sprawy trudne, poruszam tutaj z dużą dawką dystansu, niezależnie od tego, że jestem w Hiszpanii, nie chodzi tylko o dystans fizyczny i humoru. Społeczny kanał, jest to społeczny kanał komentatorski oparty na moich prywatnych obserwacjach, doświadczeniach i wariacjach. Zaczynamy. Przygotowane jest to oczywiście, zrobiłam taki nowy jakby content, jest to, przygotowuję się pod tak zwane Q&A live, czyli będzie to taki przewodnik, oczywiście dwa w jednym. W odcinku dzisiejszym będę poruszać kilka różnych kwestii, które mam w danym momencie najbardziej na tapecie i najbardziej te tematy Was interesują, czyli trendy i ołędy. A dla Was, którzy oglądają odcinek do końca, będą pytania z quizem, czyli utrwalenie wiedzy i przewidywane są nagrody. Czyli będzie to temat przewodni i oczywiście tematem przewodnim dzisiejszego odcinka są 3 sposoby możliwości zaakceptowania miłości w związku. Jedziemy na narcyza, ale znacznie delikatniej. Oni to jak po prostu posługują się pewnymi schematami. Narcyzi, nie dbając o wasze odczucia, no oni nie dbają o to, żeby być delikatnym wobec was, ale my, ponieważ jesteśmy oddalone w pewnym dystansie, jesteśmy zdystansowane do tego zjawiska, dlatego też poruszymy go, ale z lekką dozą, powiedziałabym, dekadencji. <laughs> Pierwsza sprawa. Miłość do siebie i mówienie o takiej wzajemności, bo wtedy tylko, kiedy kochasz jedyną osobę na świecie, czyli siebie, która niezależnie jak dużo tych pieniędzy na swoim koncie posiada, niezależnie od tego, jak dużo pieniędzy na koncie posiada, czyli posiada te pieniądze bądź nie posiada, ty tą osobę, czyli siebie, kochasz najbardziej na świecie. I to jest najbardziej właściwe zjawisko na początek.
Z miłości do siebie warto mieć jakieś kosztowne hobby. Na przykład jeżdżenie na nartach, tenis, golf. To daje nam szansę pozbyć się tak zwanych panów, którzy tych pieniędzy nie mają, ale poznać bogatych panów, wpływowych ludzi, dbających o siebie, o swoją psychikę, czytanie książek o rozwoju osobistym, wartościowych ludzi, również pisarzy, których książki są trudno dostępne ze względu na natychmiastowe wykupowanie kolejnych nakładów i kondycję własną, takich jak my. Druga sprawa, druga możliwość akceptowania miłości w związku. Miłość we własnej, bogatej rodzinie, najlepiej takiej, którą jednak macie i która jednak o tych życiowych standardach waszych na początek pomaga Wam osiągnąć wasze życiowe standardy, ale oczywiście nie jest to regułą. Możecie sobie te życiowe standardy wytworzyć same, jeśli z takiej rodziny bogatej nie pochodzicie, czyli bogaci rodzice zabezpieczają swoje dzieci emocjonalnie, zapewniając im życiowy spokój, ale oczywiście dzieci dobrze by było, żeby ten spokój były w stanie docenić. Wtedy to nie trzeba się szarpać, tyrać samemu, dawać się w bezsensowne sytuacje czy związki, w których normalnie pewnie byśmy uczestniczyli bądź uczestniczyli. Bo trzeba z domu się wyrwać, bo już nie można wytrzymać, gdy ojciec kolejny raz wrzeszczy, gdy z narcystyczną pogardą wrzeszczy, że nie zapomnij, że jesteś w jego domu, dopóki tutaj przebywasz, to musisz się zachowywać na takich zasadach, jakie tu obowiązują. Dopóki on tutaj płaci za wszystko, ty musisz się tak zachowywać. No to nie tędy droga. To jest najlepszy sposób do tego, aby pokazać się kobiecie, że takie zachowanie, jeśli ojciec tak postępuje wobec córki i tak jej mówi, to takie zachowanie dla niej jest, takie traktowanie jest normalne. I ona wchodzi wtedy w związki w takie, które nie powinna wchodzić. I oczywiście dopóki jesteś, bo tutaj albo na przykład w domu jesteś gościem, nie masz tak zwanego backupu, że na przykład niektórzy rodzice dbają o twój komfort emocjonalny, mówiąc, że niezależnie co by się działo, zawsze możesz do domu wrócić, a nie jesteś w nim tylko gościem, nie czujesz się tak, jakbyś była gościem we własnym domu. To mówiąc, daje się wyraźnie do zrozumienia, że możesz być sobą i nigdy nie, a jeśli jesteś tylko gościem, to znaczy, że nigdy nie będziesz i nie byłaś akceptowana taka, jaka jesteś. A jak już się w tym pseudodomu, i obyś się w tym pseudodomu zbytnio nie zakorzeniła, bo nie ma tutaj dla ciebie miejsca, ani nikt nie ma na ciebie czasu, ani nikt nie ma dla ciebie ochoty. Więc im szybciej rozpoznasz taki toksyczny dom, tym lepiej dla ciebie oczywiście, ale musisz wiedzieć, że Skoro ty wiesz, że na przykład twoi rodzice tą kasę mają i chętnie ci jej udzielają do poczynienia kolejnych życiowych kroków, to ty znasz swoje możliwości i żaden narcyz ci nie straszny, bo wszyscy i tak lecą na twoją kasę. Więc ty wiesz, że o miłości nie ma mowy i kasa musi się zgadzać. Więc przyjmij sposób myślenia po prostu osoby, która jest z bogatego domu. To jest najlepsza, najlepsza sprawa. I co ci wtedy po spłukanym narcyzie, który pragnie jedynie zakochać się w jakiejś niewinnej dziewczynie na tak zwaną miłość. A ty nie wiesz, czym jest miłość, tylko prawdziwa miłość, oparta na solidnych fundamentach. Trzecia sprawa. Twoje umiłowanie pieniędzy, gdy potrzebujesz ich jak powietrza, jak wody do życia. I oczywiście woda sama w sobie może szczęścia nie daje, ale doceni się zwłaszcza wtedy, gdy jej brak. Lub gdy atmosfera naokoło gorąca i łyk wody dla ochłody by się przydał. Mówię tutaj o możliwościach, które pieniądze ze sobą niosą. Rozsądnie podchodzisz do życia, zarabiasz dużo, mądrze inwestujesz, kupujesz wartościowe rzeczy i na ten użytek ja nazywam wartościowymi rzeczami, które nie tracą, tylko zyskują na wartości. Więc jeśli kupować samochód, to tylko na przykład retro dla kolekcjonerów. Oczywiście na tym trzeba się znać. Albo jak mieć partnera w relacji, który takowe po prostu auto posiada. Bo wtedy wiemy, że ten facet zna się na rzeczy i ma kasę. Nic tak mnie nie wkurza bardziej niż świadomość, że właśnie wyjeżdżam nowiusieńkim samochodem z salonu, który właśnie traci na swojej wartości podczas wyjazdu z salonu jakieś 30%. Więc przy okazji na użytek naszego tutaj kanału wewnętrznie wszystkich znanych narcyzów, chciałam Was poinformować, będziemy nazywać Stu. Skąd się to bierze? Zaraz powiem, skąd się to wzięło. Jeden z moich widzów napisał w komentarzach pewien zabawny komentarz, gdzie narcyzów, właściwie nawet nie wpadłam na ten pomysł, żeby narcyzów nazwać tak zwanymi stulejarzami. Mnie to bardzo się spodobało i powiem tak szczerze, że bardzo mnie to rozbawiło i naprawdę nie ma co z tym dyskutować, ponieważ znając doświadczenia z narcyzami, tak właśnie jest. No więc teraz naszego głównego bohatera, narcyza, od tego momentu, dziękuję bardzo panu naszemu widzowi, który w ten sposób nazwał narcyza jako stulejarza. <laughs> Będziemy nazywać nie Januszem lub Pedro, tylko Stu, czyli tak go nazwiemy po amerykańsku, a co? No i tu pokłaniam się do Was, moi kochani widzowie i widzki, do komentarzy, gdyż one mnie inspirują do dalszej pracy, a komentarze również pozwalają mi stwierdzić, jakimi tematami się interesujecie. Oczywiście proszę o lajki, gdyż jest to balsam na moje serce nie tylko, ale również na algorytmy YouTube'a.
No i oczywiście wiem, że wykonałam dobrą robotę, tak zwany research. Jak sobie napisałam sobie tak jak tak zwany pan, który pełnił swego czasu funkcję prezesa pewnej dużej spółki akcyjnej polskiej. Fonetycznie research przez G, ale nie ma obaw, znam angielski. Oczywiście w porównaniu z tym panem to jestem prawie native'em, ale to taki żart. Gdyż takiego drugiego pana nierozgarniętego na to stanowisko to naprawdę ciężko znaleźć. A z tego co wiem, to w spółkach Skarbu Państwa zawsze robiło się tak zwany konkurs ofert na to stanowisko, więc trzeba było mieć niezwykle dobre papiery, między innymi również dyplom MBA do zarządzania dużymi spółkami, głównie państwowymi, to było bardzo wymagane. No ale jak zmieniła się władza, okazało się, że wystarczy mieć dyplom tak zwanego Collegium Humanum i w związku z tym, jeśli ktoś kończył bardzo trudne studia menedżerskie, MBA, to wtedy to już nawet teraz jest siara, jak się takie studia w Polsce nawet w języku angielskim kończyło, chociaż są to studia bardzo, bardzo dużo płatne i poza tym no, zawsze miały bardzo dużą renomę, ponieważ to jest kuźnia przyszłych menadżerów, dyrektorów, osób zarządzających, a tu się okazało, że nie dość, że angielskiego nie trzeba znać, to jeszcze nie trzeba mieć żadnych studiów podyplomowych, ba, a nawet studiów, niektórzy panowie są po podstawówce, ale grunt to nie będziemy rozmawiać o polityce, ale jest to temat, który bardzo mocno trzeba by było w końcu poruszyć, jeśli chodzi o pracę kobiet na stanowiskach menedżerskich. No ale to na dodatek chciałam powiedzieć również o tych tak zwanych językach obcych, gdyż tutaj jest sytuacja taka, że w Hiszpanii nawet jeśli kobieta ma wysokie kwalifikacje, to kiedyś był taki żart, że jeśli kobieta ma wysokie kwalifikacje i startuje z facetem na to samo stanowisko menedżerskie o tych samych kwalifikacjach, to faceta po tych samych kwalifikacjach, po tych samych szkołach wyższych, z taką samą znajomością języka, to pana bierze się na dyrektora, a panią sadza się w sekretariacie. Co jest oczywiście, wydaje się śmieszne, ale śmiesznym nie jest, bo no i dlatego tutaj też chciałam poruszyć taki temat, który z biegiem lat jest to sytuacja kosztująca nerwy kobiety wykształcone. Więc panowie wszelkich maści macie tutaj odpowiedź, dlaczego trzeba komuś umieć jeszcze dodatkowo rzęsy zrobić i pazury i napisać sobie w CV, że jesteście też po kursie W branży beauty. Bo już nie wystarczy, że samej trzeba wyglądać dobrze i jeszcze mieć doświadczenie, wykształcenie i tak dalej, i tak dalej, tylko trzeba jeszcze będzie swojemu pryncypałowi umieć te brwi i pazury zrobić. No i z tym dyplomem, ten dyplom MBA to się okazuje już za mało. Natomiast tutaj w Hiszpanii jest taka zabawna sytuacja, że na te same menadżerskie stanowiska kobiety nie są brane pod uwagę, nawet jeśli mają doświadczenie i wykształcenie takie samo jak panowie, dlatego że zawsze jest takie sformułowanie, że pojawia się, że no ale no musi być biegły hiszpański. Więc jeśli ktoś jest tutaj przez na przykład 2 albo 3 lata, to ten hiszpański ma opanowany w stopniu komunikacyjnym i nigdy on nie będzie tak dobry jak osoby, która tutaj jest rdzennie urodzona i wychowana. Tak jest w przypadku panów. Natomiast panie tutaj nie aspirują aż do takich wysokich kwalifikacji menedżerskich, ponieważ najczęściej panie pracują w tak zwanych zawodach średniego szczebla i nie kończą aż takich ekskluzywnych studiów, nie, ale znają języki, ale nie aż tak dobrze, więc to jest jedna z dyskryminujących rzeczy, która mnie spotkała w Hiszpanii, jak jesteście ciekawi innych tematów hiszpańskich, to oczywiście będę je poruszać na Q&A. Bardzo chętnie Wam odpowiem na to pytanie. I chciałam się tutaj pochwalić, że jestem taką osobą, która nie przyjechała tutaj do Hiszpanii szukać pracy. Tylko ja tą pracę szukałam w momencie, kiedy się do Hiszpanii przeprowadziłam, więc znam wszelkiego typu schematy, wszelkiego typu organizacje, jak wysyłać CV i tak dalej, i tak dalej. Kończyłam kursy tutaj w Hiszpanii, które zwiększają szanse kobiet wykształconych, menedżerskich na stanowiska menedżerskie. Żeby nie było też tak, że kobiety wykształcone z Polski, do tej pory słyszałam też taką ciekawą sytuację, że kobiety wykształcone z Polski już tak mają dość prac w korporacjach bądź bycia menadżerami, tak dość ludzi, że teraz zajmują się tylko jogą albo sprzątaniem domów, bo już mają po prostu totalnie dosyć pracy z ludźmi. A tutaj z ludźmi pracuje się zupełnie inaczej, więc warto by było tej sprawie przyjrzeć się, ponieważ mamy naprawdę świetnych ludzi wykształconych i można tutaj pretendować na fajne stanowiska. Ale o tym może w następnym odcinku albo na Q&A chyba będzie lepiej, bo będziemy sobie bezpośrednio rozmawiać. Od razu przepraszam za pieski, bo tutaj mi chrapią. To nie oznacza, że program jest nudny. <laughs> Oznacza to tylko tyle, że one się czują bardzo swobodnie dzisiaj. No i oczywiście Dlatego też jest to taki moment, że chciałabym Was prosić o subskrypcję. Zbliżamy się do 500 subów, więc od momentu, kiedy będziemy mieć te 500 subskrypcji, będziemy mogli organizować live'y na żywo i wtedy będę mogła Wam również udzielać informacji na ten temat, jak tutaj się znaleźć, ponieważ z tego co wiem, to największą obawą, największym problemem nie tylko kobiet, ale ludzi, którzy na przykład nie widzą swoich szans zawodowych w danym miejscu, jest strach. I chciałabym ten strach Wam w pewnym momencie rozwiać Wasze wątpliwości. Im więcej macie informacji, tym lepiej ten strach rozwiać albo te wątpliwości rozwiać i po prostu zmienić miejsce, co jest bardzo wskazane na pewnych etapach życia, aby na sprawy trudne spojrzeć z dystansem. I dlatego też chciałabym jeszcze jeden poruszyć tutaj temat przy okazji tego odcinka, mianowicie taki, żeby jak już zmienimy to miejsce, mamy fajną pracę, to żeby poznawać mężczyzn, którzy mają pieniądze, a nie tylko prowadzić tak zwany styl życia ludzi bogatych. Żeby na przykład wychodząc do danego klubu mieć taki cel, żeby poznawać ludzi, poznawać facetów, którzy są na podobnym poziomie finansowym jak wy i na podobnym poziomie rozwoju. Nie mówię tylko o rozwoju duchowym, ale też na podobnym poziomie rozwoju osobistego. Ale o tym będzie na pewno, to zjawisko będzie poruszane na pewno w następnym odcinku, to wiem na pewno, ponieważ ten odcinek już mam przygotowany. Natomiast co chciałam powiedzieć takiego, zanim oczywiście jeszcze nawiążę do takiego zjawiska, że narcyz, dlatego nazwałam ten nasz odcinek taki narcyz bez granic. Zmieniam troszeczkę formułę. Jest to spowodowane tym, że niezależnie od narodowości narcyz nie przejmuje się niczyimi uczuciami. Swoich nie ma, a twoimi to tym bardziej się nie przejmuje. Czy słyszałaś kiedyś, abyś facet rozmawiał sobie, faceci rozmawiając między sobą, mówili sobie, że odnośnie co czują do danej kobiety, albo jak ona jest wspaniała, albo na przykład gdy chcą odejść od niej, to zastanawiają się nad tym, aby ona nie cierpiała zbytnio. Oni o tym ze sobą nie rozmawiają. Nie biorą, po prostu biorą dla siebie to, co jest dla nich najlepsze w danym momencie i odchodzą. Znam takie przypadki, i teraz taki wasz ulubiony przykład, gdy kobiety, zwłaszcza młode, chociaż niekoniecznie, pracują w korporacjach, całkiem nieźle zarabiają, jeszcze wyglądają bardzo, bardzo fajnie, są poukładane życiowo, dbają o siebie i nagle pojawia się gość, który Bardzo szybko chce z nimi zamieszkać. I do tej pory na przykład, a na przykład w momencie, kiedy ona wynajmuje mieszkanie, a dla niego nie ma miejsca, no to żeby zamieszkali sobie wspólnie i on proponuje, żeby wynajęli coś razem, na tak zwane pół będą płacić. I nie daj Boże, kobiecie noga się powinie, zmieni pracę lub straci pracę na mniej płatną i wtedy płacić musi pół na pół, niezależnie od jej sytuacji życiowej, jaki jest jej układ, bo to jest układ i to się ma dokładnie, dosłownie opłacać. A na koniec tego odcinka apeluję do kobiet, dosyć, drogie panie, tego ulgowego traktowania panów. Panowie muszą się ogarnąć i ogarniać się sami, pracować nad sobą. Pozwólmy im na to, bo my już to robimy, a oni jeszcze nie zdążyli. Houston stwierdzili, że jeszcze nie mają takiego problemu i nie wchodzą i nie wchodźmy od razu w relację, gdy usłyszymy na przykład, że on od miesiąca jest sam. To niech sobie będzie sam. Poprzebywa ze sobą sam, zastanowi się, czego od życia chce, od siebie czego oczekuje, naprawi się sam. Pozwólmy panom się naprawić i nie naprawiajmy ich samych na zasadzie, że ja lepiej wiem, co dla ciebie będzie najlepsze, bo ja już to przechodziłam. Tobie też życie pozwoliło na to, aby pobyć samej ze sobą. Słowo freedom coś wam mówi? Z czym wam się kojarzy? Zaznajcie wolności. Wtedy, gdy wreszcie będziecie robiły to, co chcecie, a nie spełniały oczekiwania wszystkich dookoła. Czego tak naprawdę chcesz? Gdzie jesteś? W jakim miejscu swojego życia? Na co sobie możesz pozwolić? Trochę więcej luzu, drogie panie. Odwrotność sytuacji polega na tym, aby zacząć wymagać więcej od innych i przestać się siebie ciągle samobiczować. Koniec z tym! Tak mi się wydało, że tak mi się tutaj, że właśnie tutaj, tak mi się wydawało, że tutaj pojawiałam się w Hiszpanii, gdzie może być najlepsze miejsce do przebywania samotnej bądź samej kobiecie, żeby przemyśleć wszystkie sprawy, zastanowić się, gdzie człowiek jest i co chce od życia i tak dalej. Otóż okazało się, że nawet jestem level wyżej. Bo gdzie jest najtrudniej być samemu? W otoczeniu ludzi, którzy są ze swoimi rodzinami i którzy nawet za przeproszeniem do tak zwanej toalety nie wychodzą sami. A tutaj doznałam tak zwanej fasz również takim zjawiskiem, że na przykład, co w Polsce lub chyba w innych krajach zachodnich nie byłoby, nawet nie byłoby do pomyślenia, ale nie można, gdy się idzie do restauracji, nie można sobie wziąć stolika dla jednej osoby. Można wziąć tylko stolik dla osób dwóch. I pytają się, jeśli przyjdziesz na kolację, bo na przykład chcesz sobie zarezerwować stolik dla jednej osoby na kolację na przykład podczas świąt albo podczas Nowego Roku.
Nie ma takiej możliwości. Musisz zarezerwować stolik dla dwóch osób, a właściwie to pytają się ciebie i jak się okaże, że jesteś sama, no to właściwie mówią, że nie, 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 że musi być dwie osoby, jedna nie może przyjść, więc to jest tak zwana dyskryminacja. Tak mi się wydaje, to jest dyskryminacja. Czyżby przyszło nam dożyć czasów, że kobieta, która jest sama, nazywana jest wyzwoloną i to nie dość, że jest normalnej seksualności, czyli heteroseksualna, to jest nienormalne, bo taka kobieta, żeby nikomu w drogę nie wchodzić, nie przeszkadzać, to w domu siedzi, w ciszy, w spokoju, aby nikt jej tego świętego spokoju nie zburzył. Trzeba domagać się swoich praw, wolności, jako kobiety samotne bądź same. A co daje nam największą wolność w obecnych czasach? Zastanówmy się nad tym zjawiskiem. Albo kasa, albo całkowity jej brak. Co wybierasz? Którą drogą chcesz podążać? Ja proponuję zestaw numer 1, bramka numer 1, w ciemno biorę, bling bling, to mówiłam ja. Wasza sztuka nieuwodzenia to esencja istnienia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja Ciebie, jest jego największym koszmarem. Bling bling, do następnego. Hasta luego!